Firma XS rozpoczęła inwestycje w podstrefie Wałbrzyskiej Strefy Ekonomicznej, która znajduje się przy ulicy Słowackiego we Wrześni. XS to spółka zależna od znanej wrześnickiej firmy Autoplast Produkt, producenta materiałów do napraw blacharsko-lakierniczych.
Powstanie centrum logistyczne w pierwszym etapie o powierzchni 8000 m2, wysokości około 11 metrów. Pomieścić powinno około 10 tysięcy miejsc paletowych.
Podstrefa ekonomiczna zlokalizowana jest również przy ulicy Sikorskiego. Tomasz Kałużny, burmistrz Wrześni, zapowiada, że wkrótce pojawią się tutaj kolejni inwestorzy.
Natomiast po drugiej stronie jest 8 hektarów i na część tego terenu, około 2,5 hektara, toczy się postępowanie, które prowadzi Wałbrzyska Specjalna Strefa Ekonomiczna, która zakończy się prawdopodobnie tym, że powstanie tam podobnej wielkości jak tutaj jedna hala produkcyjna. Natomiast na pozostałe 6 hektarów prowadziłem w zeszłym tygodniu nawet rozmowy na temat wybudowania również fabryki. No nie mogę na tym etapie jeszcze podawać nazwy firmy, ale jest to firma, która działa tutaj niedaleko w pobliżu Wrześni i chciałaby ulokować tutaj swoją nową fabrykę. Jest to firma produkcyjna.
Gmina Września ma w swojej ofercie jeszcze 200 hektarów gruntów pod aktywizację gospodarczą wokół węzła autostradowego w Obłaczkowie i Białężycach. Większość tych gruntów należy do prywatnych osób, które nie zawsze jednak chcą pozbywać się atrakcyjnych działek.